Ostatnio pojawiła się informacja, że Małgorzata Rozenek będzie miała suknię zaprojektowaną właśnie przez panią. Czy to jest prawda?
Nie, nic mi o tym nie wiadomo. <laughs>
Ale chciałaby pani zaprojektować suknię ślubną dla Małgosi Rozenek?
To zależy, jaką suknię Małgosia by chciała, bo no my jednak słyniemy ze swojego minimalistycznego stylu, a czasami panna młoda na przykład marzy o tym, co ja oczywiście doskonale rozumiem, żeby mieć suknię bardzo bogatą, haftowaną, złotem, e, albo taką, która jest, e, nie wiem, no niesamowicie spektakularna, ale w taki, i w taki sposób, powiedzmy, bardziej tradycyjny dla sukni ślubnych. Dzisiaj, gdybym ja szła do ślubu, na pewno poszłabym w białym kombinezonie i w białej cape.
O, <laughs> to bardzo ciekawy pomysł, na pewno też oryginalny. A czy jest jakaś osoba, której chciałaby pani suknię ślubną zaprojektować?
Gwyneth Paltrow do jej nowego, dla, do, chyba do, do jej drugiego ślubu, bo prawdopodobnie niedługo go weźmie. Mhm. Więc na pewno dla niej tak.
Czyli taki kombinezon dla Gwyneth marzenie, można powiedzieć.
Tak. Kombine-, biały kombinezon dla Gwyneth byłby super.
A myślę, że dla nas też byłoby super, żeby wszystkie media pisały, że pani zaprojektowała taki kombinezon, także e, życzymy szybkiego ślubu Gwyneth, no i tego życzymy.
To było się, życzmy szybkiego ślubu Gwyneth.
<laughs> Szybkiego ślubu! W ostatniej kampanii e, zaangażowała pani w rolę fotomodelki e, Igę Lis. Skąd ten pomysł?
Dlatego, że to był taki bardzo mocny przekaz i jasny sygnał, że otworzyliśmy się na jednak znacznie młodsze pokolenie. Ponieważ my mamy w tej chwili w swojej ofercie, bardzo dużo sprzedajemy tego online, mamy bluzy, t-shirty, sukienki, jeansowe spódniczki, jeansy i to wszystko jest dedykowane oczywiście również nasz, przede wszystkim naszym klientkom, ale również ich córkom i, i rzeczywiście tym młodym dziewczynom, które mają wręcz po kilkanaście lat, czasami czternaście, piętnaście. Bo e, jak wypuściliśmy nasz pierwszy t-shirt z ustami, ten z wyhaftowanymi ustami, to pierwszy S M S, jaki miałam e, od naszej klientki, to było od, od swojej przyjaciółki, córki, która ma dwanaście lat i która mi napisała: ciociu, załatw mi ten t-shirt tak, żeby jeszcze zanim wszyscy go będą mieć.
Zanim nie będzie możliwości go dostania, bo ja z tego co pamiętam, to po tygodniu czy dwóch te t-shirty się rozeszły, zwłaszcza te małe rozmiary.
Tak, one się sprzedały błyskawicznie. One się sprzedały błyskawicznie i my nie byliśmy w stanie ich tak błyskawicznie też bardzo szybko dorobić, dlatego że ten t-shirt, ta, ten haft jest szalenie pracochłonny. To jest haft, który e, hafciarnia w Polsce wykonywała do tej pory tylko dla Louis Vuitton i e, polega na tym, że miliony nitek Są wyhaftowane na, na powierzchni, a potem strzyżone. W związku z tym e, to jest taki bardzo aksamitny i miły, one są bardzo aksamitne i miłe w dotyku, ale no niestety to haftowanie bardzo długo trwa. To nie jest zwykła naszywka, ani to nie jest e, naprasowanka.
No właśnie, to fajnie, że to wyjaśniłyśmy, bo wiele osób się czepiało, że taki t-shirt kosztuje trzysta dziewięćdziesiąt złotych.
A powinien kosztować jeszcze drożej, szczerze mówiąc, to jest, e, my mamy bardzo małą marżę, mhm. dlatego że e, haft jest szalenie drogi.
Victoria's Secret ogłosiła swoją listę najbardziej sexy osób. No i najbardziej sexy na czerwonym dywanie według marki Victoria's Secret jest Selena Gomez. A kto według marki Lamania, czyli według pani, pani Joanno, jest najbardziej sexy na polskim czerwonym dywanie?
Na polskim czerwonym dywanie, no myślę, że Małgosia Socha. Wygląda naprawdę pięknie, świetnie. Oczywiście no nie muszę wspominać o Ani Rubik, no, która jest naszą ikoną i e, jedną z najlepszych modelek na świecie. Kasia Struss, znakomicie. Ale jeżeli mówimy o takich polskich gwiazdach, które tutaj mieszkają i tutaj robią karierę, no to myślę, że e, Małgosia Socha, Socha, Małgosia Kożuchowska zresztą też wygląda znakomicie. Szczególnie ostatnio widziałam ją w serialu Druga Szansa. Wygląda rewelacyjnie i jak patrzę na takie kobiety, takie bardziej w moim wieku, takie jak właśnie Małgosia Kożuchowska, jak Aneta Kręglicka, to naprawdę wow, wyglądają obłędnie.
Jaka jest recepta w takim razie na to, żeby tak obłędnie wyglądać, jak panie wyglądacie?
No myślę, że jednak trzeba trochę o siebie dbać, bo nie oszukujmy się, bo takie opowiadanie bzdur, że to tylko geny, to jest, to nie do końca jest prawda. Trzeba o siebie dbać, no to co, to, to powód, z jakiego ja cierpię najczęściej, to jest brak snu niestety, bo ciągle jeżdżę, ale ciągle podróżuję i, i bardzo dużo pracuję, ale najważniejsze mi się wydaje jednak w tym wszystkim, bo czasami ja nie wysypiam się, jeżdżę, ale najważniejsze to jest być szczęśliwym, być spełnionym, robić to, co się kocha. To jest, i tym się potem emanuje.